Na program zaprasza sponsor. Spółka Orlen Paliwa. Hurtowy sprzedawca paliw na polskim rynku.
Ministerstwo Sportu cieszy się z tego, że młodzi zawodnicy mogą uczestniczyć w takim wyścigu i też patrzeć na tych najlepszych. I mamy nadzieję, że właśnie z tych młodych adeptów kolarstwa pojawią się kolejne gwiazdy, takie jak chociażby Rafał Majka czy inni zawodnicy w Polsce.
Cieszę się bardzo, że wygrałam, bo się nie spodziewałam tutaj, że wygram generalkę. Przyjeżdżałam z nastawieniem, że będę w pierwszej piątce, coś takiego, ale wygrałam i się udało.
Całosezonowe przygotowania, zgrupowania w zimie. Jak koronawirus, nie było można wychodzić z domu, to w domu też musiałem mocno trenować, no i to mi pomogło wygrać.
Szczęśliwy jestem, że udało nam się dopiąć to, ponieważ no nie było łatwe, a to byłby wielki zawód dla tych dzieciaków, bo co roku dla nich robimy właśnie Tour de Pologne dla dzieci, dla młodzieży. W tym roku jest to pod hasłem Tour de Pologne Junior. No i widziałem radość u tych dzieci, jak oni mogły wystartować, jak się cieszyły, bo to jest sens nieraz ich przygotowania się, jest to takie połknięcie bakcyla, gdzie później się dalej rozwija kariera.
Zaprasza Czesław Lang.